Raheem Sterling będzie kontynuował swoją karierę poza Anglią. Anglikiem ma być zainteresowany Juventus czy Bayer Leverkusen. The Blues chcieliby za swojego zawodnika dwadzieścia milionów funtów. Przypominam, że Chelsea zapłaciło w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, dwa tysiące dwudziestym drugim roku czterdzieści siedem i pół miliona funtów. Anglik ma dopiero trzydzieści lat, ale jego kariera nie wygląda najlepiej w ostatnim czasie. W poprzednim sezonie został wypożyczony do Arsenalu, dla którego w Premier League w siedemnastu spotkaniach nie strzelił żadnego gola i zanotował tylko dwie asysty. Sterling zarabia około siedemnastu milionów funtów rocznie i ciężko będzie znaleźć klub oprócz Arabii, który pok-, pokryje pensję Anglika, więc jeśli zdecydowałby się na odejście poza Anglię, to nikt mu takich pieniędzy nie zapłaci, czy to Juve, czy to Bayer Leverkusen. Kariera Anglika na Stamford Bridge jest już skończona, patrząc na to, jaki cel, jeśli chodzi o transfery, obrał klub. W Anglii nikt nie zgłaszał na ten moment zainteresowania Sterlingiem i patrząc na to, że ma trzydzieści lat dopiero i debiutował jako siedemnastolatek w Premier League, to spadek stopu jest bardzo bolesny. Jak widzicie przyszłość Sterlinga? Piszcie śmiało w komentarzach.